Pierwsze i najważniejsze, co mam do powiedzenia, to to, że TripAdvisor kłamie. No, było napisane, że świątynia jest zaniedbana, odpada farba, ble, ble, ble. No nieprawda, jest odnowiona, wszystko jest super i naprawdę, naprawdę jest super, nie? Dzisiaj oglądamy świątynię konfucjańską. Dla mnie trochę dziwna sprawa, bo Konfucjusz nie był Bogiem, tylko filozofem. No ale ma swoją świątynię i świątynię na pewno wartą zobaczenia. Super to wygląda, naprawdę bardzo fajna architektura. Świątynia powstała około roku 1700, a Konfucjusz żył około 500 roku przed Chrystusem, czyli tak troszeczkę poczekali z tą świątynią. No ale wracając do tematu. Miejscóweczka bardzo fajna, bardzo polecam. Pooglądajcie sobie sami. Główne budynki ustawione na osi, centralnie, po obu stronach mniejsze. Wszystko otoczone drzewami w założeniu parkowym. Mega wrażenie, bardzo fajnie. Przede wszystkim żadnego zaniedbania. Naprawdę jest to wszystko świetnie utrzymane i warte zobaczenia. Znajdują się bardzo blisko Świątyni Królowej Nieba. To jest ta sama stacja metra. Więc gdybyście byli w okolicy, to na pewno warto zobaczyć to miejsce również. Trudno jest mi powiedzieć, czy jest fajniejsze od Świątyni Królowej Nieba, ale na pewno porównywalne. Dałbym tyle samo. Piąteczka tu i piąteczka tam. Naprawdę świetne, warte zobaczenia, a nikogo tu nie ma. Tu prawie nikt nie przychodzi, jakieś pojedyncze rodziny tylko.
Jeżeli będziecie w tym mieście, to zobaczcie to miejsce. Nie sugerujcie się tym, co jest napisane w internecie, że zaniedbane, że nie warte zobaczenia. Bzdury, odnowione i zdecydowanie warte zobaczenia. Tutaj się już dzisiaj z Wami żegnam. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Zapraszam na następne filmy, na następne wycieczki. Proszę, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia. Cześć.